No hej, witajcie. Dzisiaj jesteśmy tutaj no pochowani, bo no nie dało się dzisiaj za bardzo nic na dworze nagrać. Bardzo jest silny wiatr u nas, więc się schowaliśmy tutaj, żeby nagrać dzisiejszy film, no bo są dwie, a nawet trzy sprawy. Jedna sprawa, no to dzisiaj mijają już ogólnie 2 tygodnie, od kiedy Białka jest u nas. I też ogólnie dzisiaj sobie dopiero pomyślałem o... No chyba poluję na muchę. Dzisiaj sobie dopiero pomyślałem o temacie, no ile ona mogła mieć, jak my ją znaleźliśmy, no bo no tak jak Feli było, no to trzeba będzie jej ustawić urodziny, nie? Także ja myślę, że ona mogła mieć tam, nie wiem, około, nie wiem, 5-6 tygodni, coś takiego, jak była znaleziona. Trzeba by było to tak w miarę jakoś ustalić, no i wybrać nam jakiś dzień. Dobrze by było tak jak u Feli, nie? Pierwszy dzień miesiąca i łatwo zapamiętać. Ej, co to za... A, teraz mnie liżesz, dziękuję. Ale wcześniej mnie gryzłaś. O, Szarik też przyszedł. Oj! Przepraszam, Fela. On tutaj tak <clears throat> rzadko wchodzi, ale czasami sobie też lubi wejść. To tak sobie razem tu posiedzimy chwilę. No, to jedna sprawa. Druga, no to Fela wczoraj skończyła... Ile teraz Fela skończyła? 10 miesięcy, nie? Dobrze mówię? Dobrze chyba. No tak, jest lipiec. No, bo 1 września ma Fela urodziny, no to tak wyjdzie. A ty, Szariczek? No ty niedawno miałeś. To jeszcze trzeba poczekać. A kolejna rzecz... Aha, no dzisiaj mieliśmy akcję z kurczakami, bo wyglądało na to, że nam jednak foka zginęła, ale się jednak, na szczęście się jednak okazało, że została przypadkowo zamknięta. No, w jednym takim pomieszczeniu, nazwijmy to. I... <laughs> Ła! Czemu ty mnie, Fela, ugryzłaś? Ej! Co to za zachowanie jest?
Także dobrze się skończyło. Bo już myśleliśmy, że gdzieś wyszła z kurczakami, no i by było po temacie. Także trochę było, że tak powiem, no stresu, ale się dobrze skończyło wszystko. No co, Szarik, no głaszcze się już tak. Ciebie też. O, Białka się ładnie myje. Już jak dorosły kot, nie? No to powiedzmy dzisiaj by mogła mieć ile? Dajmy na to, no 2 miesiące gdzieś. No to chyba by się zgadzało nawet. Bo dwumiesięczny kot, no to już taki w miarę samodzielny jest. Jak na razie Białka jak tu wchodzi, to nie zajmuje Feli łóżka. No koty to jednak wolą no, gdzieś wyżej wejść. Tam gdzie Białka śpi, to wchodzi na taki jakby tą półkę taką na czapki, która jest tak wysoko. Gdzieś tak no na wyciągnięciu ręki i tam sobie śpi. Taki łaszek tam akurat był i ona... <laughs> No i Fela, widzę, że ci się twoje czasy młodości przypominają. No, Szarik się nie zmieścisz, nie? Do jej łóżka. <laughs> Oj ty bąblu, bąblu. Niedługo, o niedługo, bo teraz ma niecały kilogram powiedzmy Białka wagi, więc niedługo jak będzie miała półtora, no to tyle co jak Fela, jak do nas ją przywiozłem. Bo ona miała wtedy 1,5 kilograma, jak ją przywiozłem. Ale tu masz długie włosy. Tobie to pewnie kiedyś trzeba będzie obciąć, nie? Tutaj o na przykład. I w innych miejscach. Pewnie trzeba będzie. No, także temat jakiejś tam wyprawy nad staw, no to odłożymy no na jutro. No bo dzisiaj no to by się nie dało nic nagrać, bo tylko by były szumy i no i nie byłby fajny ten film. O, Białka jak ładnie się myje, no przed chwilą jadła, także akurat mycie po jedzeniu, nie? Dobrze, z kotem to nie ma problemu, sam się wyczyści. A niektórzy się sami nie czyścili, nie? Jak byli mali, co? Co? <laughs> Dziękuję. No, ale Fela mnie chociaż czyści. Dziękuję bardzo. Miło z twojej strony. Okej. Dobra, to co? Myślę, że na dzisiaj tyle. Jeszcze szariczka raz pogłaskać. Chodź, Szarik. No. To dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.